Nowy dworzec autobusowy ma powierzchnię 71 m2 i zlokalizowany jest na półhektarowej działce. Wokół obiektu umiejscowiono przystanki zarówno dla wsiadających, jak i wysiadających oraz rondo w celu ułatwienia manewrów.
Dworzec autobusowy jest przystosowany również dla osób niepełnosprawnych. Dworzec jest czynny od godziny 6 do godziny 22. Jest monitorowany przez 24 godziny.
W obiekcie znajdują się pomieszczenia socjalne oraz punkt informacyjny. Bilety na poszczególne kursy są dostępne tylko i wyłącznie u przewoźników.
Do dworca autobusowego w Strzegomiu przy ulicy Dworcowej zostały również dodatkowo wybudowane przejście trakt dla pieszych wzdłuż nasypu kolejowego od ulicy Alei Wojska Polskiego do Wesołej, jedna część ze schodami i druga część od ulicy Wesołej do ulicy Dworcowej. Jeśli chodzi o przystanki komunikacyjne wcześniej umieszczone na ulicy Szarych Szeregów i Alei Wojska Polskiego przy szkole nr 4, to z dniem 16 sierpnia został zlikwidowany przystanek komunikacyjny przy Szarych Szeregów.
Przystanki te zostały zlikwidowane z powodu swojej niebezpiecznej dla podróżujących lokalizacji.